Hej wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejną pogadankę. Dzisiaj skupimy się na temacie wesela, czyli na temacie, który zauważyłam, że niektórych z Was naprawdę bardzo interesuje, bo co i rusz pojawiają się różne pytania, jak to u nas wygląda, jakie mamy podejście na to, na co się decydujemy, czy będziemy to wszystko nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego stwierdziłam, że dzisiaj usiądę w ciszy, o dziwo, zobaczymy jak długo, i po prostu e, popowiadam Wam, co i jak u nas wygląda. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresuje. E, także zapraszam Was dalej. Dobra, zacznijmy może od początku. E, temat wesela pojawił się u mnie chyba jakoś mniej więcej dwa lata temu, e, bo wtedy właśnie zarezerwowaliśmy sobie pierwszą salę. E, I ja wtedy dostałam już kilka wiadomości, żebym się za bardzo nie nastawiała, że to wcale nie będzie zabawa życia, tak jak się niektórym wydaje, tylko wesele e, robi się tylko po to, żeby zadowolić swoich gości, rodzinę, żeby sprostać oczekiwaniom i żeby potem tak czy inaczej nasłuchać się, co było nie tak, co można by było zrobić lepiej, co komu nie pasowało, a że rosół był zasłony, a schab za suchy. Ym, I no niby ja zdawałam sobie z tego wszystkiego sprawę, ale myślałam, że może nie będzie aż tak źle. My w ogóle zaczęliśmy właśnie od tego, że to nasze wesele, no tak wiecie, jak to z założenia, miało być dosyć duże, tam sto dwadzieścia osób z jakimś hakiem. Wszystko klasycznie, tak jak u, u wszystkich, na dobrą sprawę, jak byliśmy na weselach. No ale w którymś momencie pojawiło się w nas takie zwątpienie, czy my aby na pewno tego chcemy, czy to nam pasuje, czy to nam leży. No bo my też właśnie nie chcieliśmy um, zadawalać całego świata, tylko raczej chcieliśmy, żeby faktycznie to był ten nasz dzień, w którym wszyscy będą skupiać się na nas, a nie na jakichś tam swoich własnych, wiecie, widzimisię. No i w końcu podjęliśmy dosyć trudną decyzję, znaczy trudną, trudną, nie trudną, że mm, rezygnujemy z tej dużej sali, rezygnujemy z ponad połowy gości, bo my na dobrą sprawę nie chcemy mieć zbieraniny przypadkowych ludzi, odnośnie których będziemy się stresować, że ktoś się upije, ktoś się pokłóci, ktoś zrobi jakąś scenę. Wiecie, na pewno wiecie, o co chodzi. Że wolimy jednak mieć mniejsze wesele, skromniejsze, ale takie, w którym naprawdę będą uczestniczyły te osoby, na których nas, nam zależy, z którymi mamy kontakt, z którymi chcemy się widzieć, odnośnie których jesteśmy pewni. Więc z pierwszej sali zrezygnowaliśmy, odsprzedaliśmy ten termin dosyć szybko, bo ta sala jednak ma wzięcie. I I poszukaliśmy czegoś mniejszego. Też znaleźliśmy w sumie bez problemu, bo my tak pomyśleliśmy, że fajniej będzie zrobić jednak wesele w piątek. Bo wiecie, często jest tak, że wesela są w sobotę, niektórzy ludzie sobie tam folgują, w, w niedzielę chorują albo poprawiają, wiecie, klin klinem i te sprawy. I potem w poniedziałek muszą iść do pracy, więc my stwierdziliśmy, że wolimy chyba zrobić tą, impre- tą imprezę w piątek, tak żeby w sobotę jeszcze ludzie właśnie się podleczyli, żeby niedzielę mieli na taki prawdziwy odpoczynek i żeby w poniedziałek mogli wrócić sobie do pracy. Więc piątek. Ehm, tak, ehm, więc postawiliśmy na coś takiego. Ja i tak wiem, że jakaś tam ciocia z wujkiem będą siedzieć i gadać, że rosół zasłony, schab za suchy, a muzyka nie taka, a sala brzydka, a to mogło być tak, a tam to mogło być inaczej. Ale jakby minimalizując liczbę gości, zminimali- zminimalizowaliśmy od razu jakieś takie gorzkie żale. Mam nadzieję, że, że tak będzie. Zrezygnowaliśmy też od razu z poprawin, bo jednak poprawiny to jest takie, wiecie, znaczy z takich poprawin tam na sali. Pomyśleliśmy, że jeśli ktoś będzie chciał faktycznie dalej się z nami bawić, to wtedy zaprosimy ludzi na grilla, podgrzewamy jedzenie, posiedzimy sobie z piwkami w takiej luźnej atmosferze, a nie na sali, gdzie jednak, wiecie, ta koszula obowiązuje, tylko właśnie tak już na luźno. I wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Zrezygnowaliśmy też po rozmowie z właścicielem sali z takiego klasycznego wiejskiego stołu, bo właściciel, wydaje mi się, że bardzo słusznie podpowiedział nam, że te wiejskie stoły faktycznie miały wzięcie, kiedy wszystkiego w sklepach nie było, kiedy faktycznie ta, ten boczek, kiełbasy, jakieś tam wędliny, schaby były takim rarytasikiem. Teraz te wiejskie stoły mm, są, ale nie oszukujmy się, głównie ze względu na bimberek. I my właśnie poszliśmy w tym kierunku. Będzie bimberek, ogórek, chleb, smalec i to podobno w zupełności wystarczy i ja w sumie też w to wierzę, bo sama tak jak patrzyłam na weselach, no tą kiełbaskę ktoś tam sobie zakąsi, ale jednak chodzi o to, żeby, wiecie, panowie się zebrali przy tym bimbrze, pogadali, mam nadzieję, że nie o polityce. Mm. I, i, no i tak po prostu spędzili miło czas. No ale tak, ja tutaj o weselu. No, nie da się ukryć, że żeby było wesele, musi być ślub. I tutaj nie wiem, może Was zaskoczę, a może nie. Ślubu kościelnego nie będzie. Tak, nie będzie. Chociaż też na początku obstawialiśmy, że no znowu tak wiecie, z lotu po prostu ten ślub kościelny weźmiemy. Dlaczego zrezygnowaliśmy? Powód jest bardzo prosty, z kwestii takich, że nie podoba mi się to, że ksiądz wyskakuje mi z cennikiem. To się jakoś tak kłóci z moimi wewnętrznymi przekonaniami. Wydaje mi się, że tak nie powinno być, że Ja jakby chcąc ustalić ślub, słyszę, że mam zapłacić półtora tysiąca. I być może niektórych z Was to zdziwi, ale obstawiam, że jednak w większości nie. Wcale nie daje się tyle, co łaska, tyle, co człowiek uważa. To wcale nie jest ofiara na Kościół, tylko to jest po prostu, wiecie, zapłacenie za usługę. Być może kogoś, nie wiem, jakieś uczucia religijne obrażę, chociaż w ogóle nie mam tego na celu, no ale tak to wygląda. Ja idąc właśnie, znaczy idąc, chcąc wziąć ślub kościelny, spotkałam się z cennikiem. To ani mi, ani Kubie nie pasuje, bo no mówię, my jakby naszym zdaniem ksiądz jakby jest zobowiązany do tego. Ksiądz po to jest, tak, żeby udzielić nam tych wszystkich sakramentów i my oczywiście możemy złożyć jakąś ofiarę pieniężną, ale ta ofiara pieniężna chyba powinna pochodzić od nas, znaczy jej wysokość powinna, no właśnie my powinniśmy wybrać wysokość tej ofiary i nieważne, czy chodzi o jakiś chrzest, o mszę za osobę zmarłą, o ślub. No a w momencie, kiedy no to kosztuje tyle, to kosztuje tyle, tamto tyle, no powinno się dać tyle, nie mniej niż tyle, no to ja stwierdziłam, mm, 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 ja się z tego wypisuję, weźmiemy po prostu ślub cywilny, który, jak moja siostra cioteczna słusznie zauważyła, w świetle prawa jest tak samo ważny. Oczywiście e, usłyszałam uwagi, że a dlaczego ślub cywilny, a dlaczego nie kościelny, a taki ślub to nie ślub, ale trudno. I tak ludzie będą gadać. No ja tego nie zmienię. E, więc tak, mm, co jeszcze chciałam Wam tak e, powiedzieć? E, właśnie, e, dostałam i dostaję w sumie cały czas e, takie pytania, prośby, żądania, żebym pokazała sukienkę ślubną. No i pytanie oczywiście, czy pokażę suknię ślubną, ale jak myślicie, czy ja ją Wam teraz pokażę? Nie, oczywiście, że nie. Yy, nie rozsyłam zdjęć yy, po rodzinie, po znajomych, więc tym bardziej chyba jest oczywiste to, że nie będę wstawiać zdjęcia mojej sukienki ślubnej na Instagram. No mnie się to wydaje bardzo logiczne i dziwię się, że takie pytania się pojawiają, czy ja teraz wezmę, wskoczę w tą sukienkę, wstawię zdjęcie i, i tak dalej. No, no hello, zastanówmy się trochę. Nie, nie pokażę. E, pokażę kiedy? E, w dniu ślubu albo po ślubie. I wydaje mi się, że tak. Jeśli ktoś chce, to może wtedy poczekać i, i wtedy dostanie zdjęcie tej sukni ślubnej, bo wcześniej po prostu tego robić nie będę. E, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? E, U nas takim motywem, znaczy motywem, no tak, takim akcentem, który pojawia się i na zaproszeniach, i na winietkach, i na księdze gości, będzie wrzos. Tak wiecie, stwierdziłam, no, że wrzesień, no to no wrzos, tak? Takie odkrycie, ale no jakoś tak stwierdziłam, że ten wrzos będzie bardzo fajnie wyglądał, to jest bardzo ładny akcent, więc e, wszystkie takie te papier, papierowe rzeczy będą właśnie z wrzosem. Ja pomyślałam, że fajnie będzie też wyglądał mój bukiet ślubny właśnie z wrzosowymi wstawkami. Chciałabym w ogóle też zamiast jakichś ściętych róż mieć na stołach ładne doniczki z dużymi wrzosami. Wydaje mi się, że będzie to bardzo fajnie wyglądało, bo taki styl glamour, jakieś kryształowe żyrandole nie leży mi, to, to wiecie, to nie jestem ja. Mm, więc będzie ten wrzosik. A, i co jeszcze miałam Wam powiedzieć, bo wiecie, tak staram się po prostu zebrać wszystko i y, o czymś zapominam. Odnośnie jeszcze sukni ślubnej. E, powiem Wam, że ja od samego początku nastawiałam się na to, że nie chcę mieć takiej klasycznej księżniczkowej sukni ślubnej, nie chcę mieć syrenki, nie chcę w ogóle takiej typowej sukni ślubnej. Chciałabym mieć coś takiego mniejszego, um, coś skromniejszego um, i na pewno chciałam mieć sukienkę taką mniej więcej do kolana. Tak sobie wymarzyłam yy, i takiej właśnie szukałam. Bardzo mi też zależało na tym, żeby odkupić sukienkę tak jakby z drugiej ręki, bo też wydawanie, wiecie, kilku tysięcy na suknię, którą przy dobrych wiatrach założy się dwa razy, no to, to też mi tak nie bardzo leżało. I tutaj nie zrozumcie mnie źle, jeśli ktoś ma chęć wydać nawet trzydzieści tysięcy na tą suknię ślubną, naprawdę niech wydaje. To jakby nie jest moja sprawa, ja nikomu nie zaglądam do portfela. Mówię, po prostu to mnie nie leżało, więc kupiłam sukienkę w lumpie, skromną. Też na pewno nie jedna, nie dwie osoby powiedzą, że a dlaczego taka? Bo taka mi się podoba, bo taką chciałam, w takiej czuję się pięknie i wiem, że będę wyglądać pięknie i Kuba też na pewno mi powie, że wyglądam pięknie, także, także tak. Buty już natomiast kupiłam sobie nowe, bardzo ładne, takie, które na pewno będą mi służyły, takie, które mogę założyć sobie potem na jakieś inne uroczystości, z których jestem naprawdę bardzo zadowolona. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Tak, odnośnie tego. Um, może zabawy. Dla mnie taką ciężką rzeczą są zabawy na weselu. Ja ogólnie nie jestem zwolenniczką tych zabaw, bo często są one po prostu takie Hmm. Trochę uwłaczające kobietom, trochę sprośne i najczęściej związane z alkoholem. Ja jakby rozumiem, no, że tak, na weselu pije się alkohol, ale te zabawy, w których no, trzeba wypić szklankę tej wódki albo wypijać co chwilę jakiś kieliszek, biegać gdzieś na dwór, żeby przynieść kamyk, no dla mnie to jest głupie. Serio, dla mnie to jest głupie. Albo jakieś zjadanie banana na czas, skakanie na kroczu faceta, żeby pęknąć balona, no sorry. I mnie okropnie się na to patrzy. I w sumie często jak są tego typu zabawy, to ja po prostu wychodzę, bo mnie to nie bawi, mnie to w zasadzie krępuje, żenuje. Więc yy, no niby chcielibyśmy mieć jakieś zabawy, no bo one jednak potrafią tak trochę rozkręcić gości, ale na pewno nic właśnie z tej kategorii. Myśleliśmy może właśnie o jakiejś takiej um, test zgodności, chyba coś takiego, wiecie, no żeby była jednak ta zabawa, ale bez, bez no, tych takich, wiecie, sprośnych akcentów. E, czytałam też właśnie w internecie, że spoko opcją jest, nie, to mi mój szwagier powiedział, że był na takim weselu, gdzie był po prostu podział. Jedna rodzina kontra druga rodzina i były różne konkurencje. I to jest moim zdaniem naprawdę bardzo mm, spoko opcja. Co jeszcze? Klasyczny dylemat D J czy zespół. My początkowo myśleliśmy o zespole, ale jednak będzie u nas D J. Głównie z tego względu, że wychodzi taniej i też sala nie ma tyle miejsca, żeby zespół mógł się swobodnie rozstawić i tak, żeby ludzie mogli sobie swobodnie tańczyć. Więc będzie D J, ale też z kim bym nie rozmawiała, to zawsze ludzie są podzieleni, a to zespół, a to D J. I ja powiem Wam szczerze, byłam na takim weselu, gdzie yy, zespół był po prostu tragiczny i wcale nie jest powiedziane, że jak muzyka jest na żywo, to to gwarantuje dobrą zabawę, yy, bo jak zespół jest kiepski, no to no niestety. A jest też taki, istnieje taki typ D J-a wodzireja, który naprawdę super potrafi rozkręcić yy, ludzi i nawet nie da się tego odczuć, że wiecie, muzyka jest puszczana z jakichś tam płyt, z pendrive'ów, z laptopa po prostu. Więc e, tak, mam nadzieję, że ten nasz D J faktycznie będzie dobry. No ale czytałam e, takie dosyć pozytywne opinie, więc mam nadzieję, że wiecie, e, nie obniży swoich standardów akurat na nasze wesele. E, co jeszcze? Tak zauważyłam, że też e, takim tematem e, dosyć spornym jest kwestia usadzenia gości. Czy młodzi powinni faktycznie tych gości usadzać, czy nie?
Moim zdaniem tak, raczej powinno się chyba tych gości rozsadzić, bo w momencie, kiedy mm, tak jakby każdy siada tam, gdzie chce, to pojawia się jeden wielki chaos. Ludzie dziwnie siadają, że na przykład zostawiają jedno krzesło wolne, potem ludzie nie chcą się przesadzać, jakaś para jest rozdzielona i to dla mnie jest bez sensu. Byłam też na takim weselu, gdzie po prostu ja i mój partner siedzieliśmy pośród starszych ludzi, takich sześćdziesiąt pięć plus, więc nawet nie było z kim porozmawiać. I powiem Wam szczerze, że ja właśnie usadzając gości starałam się um, oczywiście trzymać tego, żeby była ta taka hierarchia rodzinna, tak, że rodzice najbliżej, ale też żeby ludzie, którzy potem będą siedzieć obok siebie, mniej więcej pasowali wiekiem i temperamentem i chyba tym, czy się znają, czy się nie znają. Także mam nadzieję, że moje usadzenie będzie jak najbardziej w porządku, no ale wiadomo, że to wszystko się okaże w tak zwanym praniu. Jeszcze może tak wspomnę o tradycjach, bo to mi przyszło do głowy. Ja pochodzę z województwa mazowieckiego i u nas jest taka tradycja wywóz panny młodej. Nie wiem, czy u Was też to jest, ale u nas jest. A u Kuby z kolei jest jakaś tradycja tłuczenia szkła na schodach, której z kolei ja nie znałam wcześniej. I tak się właśnie zastanawiamy, czy jakoś połączyć te tradycje, czy w ogóle odpuścić te tradycje. Także no to jeszcze będziemy musieli przedyskutować. Ogólnie powiem Wam, że ja myślałam, że to planowanie wesela będzie czymś takim mega absorbującym, czyli czymś strasznie stresującym, ale my w sumie zaczęliśmy wcześniej. Wiecie, wypisaliśmy sobie też, podpytując um, znajome małżeństwa, o czym powinniśmy pamiętać, co warto uwzględnić, co się u nich sprawdziło, co się nie sprawdziło. Ja sobie to spisałam w kalendarzu i po prostu powoli, powoli odhaczamy. Podpatrzyliśmy u znajomych e, fotobudkę. Uważam, że jest to super opcja, właśnie żeby ludzie zrobili sobie śmieszne albo nieśmieszne zdjęcia. Wkleili je potem do księgi gości i napisali jakieś życzenia. I ja początkowo myślałam o tym, żebyśmy kupili sobie Instaxa i żeby każdy cyknął fotkę, ale Kuba mi powiedział dosyć słusznie, że no, trafi się jakaś podpita już osoba, nacyka sobie dwadzieścia zdjęć, gdzie klisza do Instaxa jest droga i po prostu dla reszty nie starczy, więc ta fotobudka jednak wydaje mi się, że będzie bardzo fajnym rozwiązaniem.
Coś jeszcze takiego? A, koszyczki ratunkowe. Tutaj też tak nie możemy się za bardzo dogadać. Ja jestem za tymi koszyczkami ratunkowymi, bo powiem Wam szczerze, że no czasem po prostu czegoś się tak w biegu zapomni, coś się skończy, czegoś człowiek nie uwzględni, a jednak mu się potem przydaje. Kuba z kolei uważa, że nie. I tam właśnie jest taka historia, że ja mówię do Kuby, no, że na przykład w męskim koszyku moglibyśmy położyć paczkę papierosów, żeby ktoś mógł sobie tam wyciągnąć po jednym. A Kuba mówi, że jakie po jednym? Ktoś zauważy, że leżą papierosy, będzie o, petki i weźmie po prostu całą paczkę. Nie wiem, być może tak będzie, więc no to jeszcze wiecie, musimy po prostu przedyskutować i obgadać. Powiem Wam jeszcze taką um, historyjkę, może śmieszną, nieśmieszną, ale my y, od momentu, jak wszedł ten podatek cukrowy i zobaczyliśmy ceny napojów gazowanych, takich tych słodkich, to od razu stwierdziliśmy, że będzie Pepsi. Także tak. Jeszcze teraz polujemy na piwa i też stwierdziliśmy, że będziemy czekać na tą promocję biedronkową dwanaście plus dwanaście albo Lidlową, aczkolwiek chcemy też zamówić takie piwa z Olsztyna jeden na sto, które po prostu mają jeden procent alkoholu. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Mam nadzieję, że nie gadam zbyt długo. Dzieci. Wiem, że właśnie temat dzieci na weselu jest taki sporny. I może powiem Wam, bo wiadomo, że to podejście zmienia się razem ze zmianą naszej sytuacji rodzinnej. Ja kiedyś myślałam, że dzieci absolutnie nie, bo tylko biegają, drą się i przeszkadzają, no ale sama byłam osobą bezdzietną. Um, Młodszą, głupszą, wiadomo jak to bywa. Potem jednak zaczęłam dostrzegać pewne rzeczy, że takie mm, wykluczenie dzieci jest troszeczkę nie fair względem gości. I już tłumaczę, o co mi chodzi. Wydaje mi się, że kiedy ktoś z góry uprzedza, że nie zaprasza dzieci i nie chce w ogóle dzieci na weselu, to stawia gości troszeczkę pod ścianą, bo niestety nie każdy ma co z tymi dzieciakami zrobić. Niektórzy oczywiście mają jakichś tam zaufanych znajomych, mogą wynająć sobie opiekunkę, mogą zawieźć dzieci do rodziców, no ale my na przykład sami nie mamy takiego komfortu. Na przykład jakby ktoś brał ślub w Olsztynie, no to byłaby opcja, że albo, nie wiem, moja siostra by jechała sto osiemdziesiąt kilometrów w jedną stronę, albo my byśmy musieli jechać sto osiemdziesiąt kilometrów w jedną stronę, żeby zostawić dzieci, żeby potem sto osiemdziesiąt kilometrów znowu pokonać, żeby do tego Olsztyna wrócić. I dlatego właśnie uważam, że to jest troszeczkę nie fair. E, wiadomo, że jeśli ktoś ma co zrobić z tymi dzieciakami, to najczęściej nie będzie ich brać, bo jakby nie patrzeć, zabawa z małymi dziećmi, takimi, które potrzebują dużo uwagi, to nie jest zabawa. I mi się wydaje, że ludzie naprawdę kombinują i starają się przyjść sami, no ale tak jak wspomniałam, nie zawsze mają taką możliwość, więc wydaje mi się, że nie powinno się jednak tych gości tak stawiać pod ścianą i mówić, że no sorry, ale bez dzieci przyjdźcie koniecznie, bo my nie chcemy żadnych dzieci. No tak to wygląda po prostu z mojej perspektywy. Możecie się oczywiście ze mną zgodzić, nie zgodzić, dajcie mi proszę znać, co, my, co Wy sądzicie na ten temat, bo ja wiem, że to jest taki temat dosyć zapalny. Tak samo jak e, temat polityki chyba. Mam nadzieję, w ogóle może my powinniśmy zrobić, wiecie, e, kupić sztalugę i tam postawić taki plakat, e, czego nie robić na weselu. Właśnie nie poruszać tematu polityki, bo to też zawsze jest taki temat zapłon, że ludzie się kłócą, dyskutują, a najgorzej jak trafi się taka osoba, która nie jest otwarta na dyskusję, tylko od razu uważa, że moja racja jest najmojsza i koniec, i nikt nie ma prawa mówić mi, że jest inaczej. E, więc to tak myślę, czy coś jeszcze tutaj powinnam dodać, dopowiedzieć. Hmm. O, spotkałam się też z takim stwierdzeniem, że mm, wesele to też często jest taka impreza, jaką rodzice chcieliby mieć. I jest w tym troszeczkę racji, że tam rodzice lubią dodać swoje e, trzy grosze, coś tam wtrącić, e, mieć wpływ na listę gości. E, Rodzice też niestety, niestety albo stety bardziej patrzą na to, co wypada. Mój tata też był taki, że no wypada to, wypada tamto, ale zauważyłam, że w przeciągu roku zmienił troszeczkę tą swoją stanowczość i jednak dał nam wolną rękę, za co jestem mu naprawdę wdzięczna. I też wydaje mi się, że nasze decyzje w żaden sposób go nie rozczarowują. No i znowu tak myślę, czy coś... Coś jeszcze powinnam Wam powiedzieć, ale wydaje mi się, że nie, że powiedziałam wszystko to, co wiecie, mogę Wam na ten moment przekazać. Jeśli coś będzie dochodziło, jakieś takie moje spostrzeżenia, dylematy czy coś, to będę po prostu chyba poruszać je we vlogach, więc mam nadzieję, że będziecie na bieżąco. Um, dziękuję Wam oczywiście bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli film Wam się podobał, to łapka w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco ze mną, z moimi filmami, z moim weselem, to oczywiście przycisk subskrybuj, czerwony ten na dole i widzimy się już niedługo w czymś nowym, także buziaki i do zobaczenia.